Zadanie piąte. Oblicz pole trójkąta prostokątnego o jednej z przyprostokątnych długości sześć, jeśli promień okręgu i A wpisanego w ten trójkąt jest równy dwa. Czyli tak, rysujemy sobie oczywiście trójkąt prostokątny, zaznaczamy sobie okrąg wpisany, rysujemy sobie standardowo ten kwadracik, no i te, te promienie, gdzie w punktach styczności będzie podzielony ten trójkąt na te równej długości odcinki. I teraz wiemy, że ten promień jest równy dwa, czyli rysujemy sobie ten kwadracik o boku dwa. Mamy też, że jedna z przyprostokątnych jest równa sześć, czyli na przykład zakładam, że to będzie ta, tu bez różnicy, którą sobie wezmę. Na przykład biorę sobie, że ta będzie miała sześć, no to jeżeli ta będzie miała cała sześć, no to ten odcinek będzie miał cztery, czyli tutaj też będzie cztery. No i nie mam długości tych dwóch odcinków, czyli sobie je oznaczam jako x. No i teraz jeżeli te x chciałabym sobie policzyć, no to mogę tutaj oczywiście skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, że sześć do kwadratu plus dwa plus x do kwadratu daje nam cztery plus x do kwadratu. Jest jedna niewiadoma w tym równaniu, więc mogłabym to policzyć. I tutaj nie zniechęcamy się w przypadku osób, które nie miały jeszcze funkcji kwadratowej, a mają już takie zadania, bo zdarza się tak, to tutaj zawsze próbujemy rozwiązywać, bo może się zdarzyć, czasami tak bywa, a raczej musicie takie zadanie dostać, jeżeli nie mieliście jeszcze funkcji kwadratowej, gdzie no wydaje się na pierwszy rzut oka, że tutaj będzie funkcja kwadrato-, kwadratowa, czyli równanie kwadratowe z x kwadratem, ale tutaj x kwadraty się skracają. Tutaj już tego nie rozpisuję, bo zakładam, że to umiecie, no bo wzory skróconego mnożenia już były, rozwiązywanie równań też już było. Tutaj po prostu będą x, x kwadrat po lewej i po prawej, co się skróci i zostanie równanie z jedną niewiadomą, więc tu bez problemu wszyscy to rozwiążą. I tu wyjdzie x równe sześć. No i jak mamy x równe sześć, no to mamy obydwie przyprostokątne, czyli jedna ma sześć, druga, jeżeli tu jest sześć, to będzie miała osiem. Długość, czyli pole tego trójkąta prostokątnego to będzie sześć razy osiem na dwa, czyli dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Później mamy jeszcze podpunkt B. I tu mamy, że tak, że jest to samo, że jedna przyprostokątna ma sześć w tym trójkącie prostokątnym, natomiast promień okręgu opisanego na tym trójkącie jest równy cztery, czyli jeżeli promień tutaj jest równy cztery, a wiem, że te dwa promienie to jest średnica, jak mamy okrąg opisany na trójkącie prostokątnym, czyli tutaj przeciwprostokątna będzie miała osiem, no to tą drugą przyprostokątną bez problemu sobie policzymy z Pitagorasa, ona będzie miała dwa pierwiastka z siedmiu. No i jak już mamy dwie przyprostokątne, to liczymy sobie pole tego trójkąta, czyli podstawa razy wysokość na dwa i wychodzi nam sześć pierwiastka z siedmiu.